Nawet godzinę dłużej trwała podróż z Lubina do Legnicy i z Legnicy do Lubina drogą krajową nr 3. Ruch w obie strony był mocno utrudniony. Powód? Zablokowane rondo przy ulicy Rzeszotarskiej. Utknął na nim pojazd transportujący śmigło od wiatraka.
Na miejsce natychmiast zostali skierowani funkcjonariusze ruchu drogowego, aby ruch udrożnić, bo dowiedzieliśmy się też o powstających tam zatorach, korkach na drodze. Wiem, że po jakimś niedługim czasie w wyniku tego zdarzenia w ciężarówce zostały uszkodzone przewody hydrauliczne i została ona na jakiś czas unieruchomiona. Po tej naprawie ciężarówka odjechała z pomocą innych służb. Miejsce tego zdarzenia zostało wyczyszczone, że tak powiem, i kierowcy już mogli korzystać z tej drogi.
Ruch został udrożniony około godziny 10:30.